Cześć wszystkich, ja jestem Miki i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft Przetrwanie, oczywiście na modach. I przed samym graniem zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału. Jak go zasubskrybujecie, zaciśnijcie dzwoneczek i zapraszam was do oglądania. No i jesteśmy w Minecrafcie, jak sami widzicie, dzisiaj zrobimy coś naprawdę fajnego. A zaraz wam pokażę, co to będzie. A mianowicie zajmiemy się dzisiaj światem Atum, zrobimy tam sobie... Zrobimy tam sobie bazę i ja tą bazę bym chciał zrobić z drewna, bo naprawdę fajnie to drewno by się tam, by, by fajnie to drewno tam wyglądało, ale z płotków oczywiście, jeśli o to mi chodzi. A zaraz wam pokażę, o co mi chodzi, bo Twilight Forest już zrobiłem, tam już jest, ale w dzisiejszym odcinku wam tego nie pokażę. Pokażę wam to w kolejnym odcinku, jak zaczniemy się, yy, po prostu pójdziemy do Twilight Forest i będziemy tam yy, się zajmować tym światem. Dzisiaj się zajmiemy światem Atum. Więc tak, yy, potrzebujemy dużo drewna, bo jak wiecie, w świecie Atum no, z drewnem to jest problem. I potrzebowałbym naprawdę dużo, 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 dużo drewna i dużo płotków. Więc sobie te płotki weźmiemy, te płotki weźmiemy, weźmiemy sobie brzozę. Yy, co my tu jeszcze mamy? To chyba już wszystko wziąłem. Aha, i będę musiał się też nauczyć używać teleportu, bo w sumie, w sumie to jest bardzo ważna rzecz. Yy, ja sobie odłożę na razie redstone'owe yy, pochodnie, bo są one bezużyteczne. Nie wiem do czego, one są chyba tylko do tego, żeby odpalić redstone i te podajniki i tak dalej, bo już wiem, do czego redstone jest potrzebny, ale to już mniejsza o większe. Dobra, mamy to, mamy to, więc yy, chciałbym chyba jeszcze sobie szkło wziąć. Myślę, że tak wystarczyłby. Yy, dobra, to mamy, to mamy. Kilo będzie nam potrzebny, bo będę musiał to obudować. Ale i tak mi się wydaje, że mamy troszkę za mało drewna, a ja będę musiał iść po drewno. A drewno mamy na dole w naszej yy, tej spiżarni, więc szybko się tam udamy. Zrobiłem wam taki przerywnik trochę z def... z The Forest i tak dalej. Ej, co to było? Wy to widzieliście? Ale Bóg był. Dobra, tu gdzieś było drewno, tu nie, tutaj jest bruk, tu też nie. Tu jest ziemia. Tu było drewno, ale tego drewna nie ma. Super.
Eee, dzień jest czy noc? Noc jest chyba, nie? Ogólnie mam zarąbisty łuk. I to, co ten łuk robi, to jest po prostu miazga, nie? Eee, o kurwa. A to ja spadłem z tego, myślałem, że coś mnie bije. Dobra, weźmy trochę drzewa tego stąd podzbierajmy, wyczyśćmy tutaj. Bo by się przydało, żeby to wyglądało troszkę lepiej. Yy, też zmieniłem troszkę kamerkę, nagrywam teraz z telefonu, więc yy, dajcie znać, czy jest lepiej na tej, tej takiej zwykłej kamerce, czyli na tej takiej internetowej, czy lepiej jest na telefonie, bo na telefonie mam Full H D, mam już taki telefon, że spokojnie mógłbym kamerkę nagrywać, chociaż trochę ciulowe światło mam, ale no to już mniejsza o to na dworze, by to naprawdę fajnie wyglądało. Więc też nie wiem, czy ja na tym telefonie wyt-, wy-, wytnę green screena. Jeśli wytnę, to będę się cieszył, jak nie wytnę, no to będziemy mieli problem. Dobra, za-, wypierdzielaj. Nikt się tu nie chce, patrzę błąd. Ja tu pracuję, a ten mi nie przeszkadza. Nie wiem, czy muzyka nie jest za głośno. Bo ostatnio pisaliście, że mam podgłośnić swój mikrofon, ale mój mikrofon jest na, na, ta, na takiej e, częstotliwości, że powinno być wszystko spoko, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale powiem wam szczerze, że zrobiłem sobie trochę przerwę od Minecrafta, tak żeby wiecie, żeby no nie cały czas, cały czas e, nagrywać Minecrafta, żeby... Dobra, oświetlmy sobie tu, strasznie tu jest ciemno. Aha, pochodni już nie mam, też super. Ta trzcina mi się przyda. Dobra, wracajmy na chatę, bo nie mam pochodni, a nie chcę kurczaki. A ogólnie to ja bym sobie wyrzucił to, bo mi to jest niepotrzebne. Dobra, wracamy na chatę, musimy pochodnie zrobić. Jak zrobimy pochodnie, to udamy się do Atum. Piękny śnieg. Ktoś do mnie strzela. Ale to mniejsza. Dobra, idziemy do domu. Musimy wziąć pochodnie. Ja nie wiem, gdzie są kurde pochodnie. To jest dobry pomysł. Yy, znaczy pochodnie miałem gdzieś, ale czy one są tu gdzieś? Nie ma, potrzebuję patyki. Patyków mam od zarąbania, więc weźmiemy sobie patyki. Pójdziemy tutaj do węgla. Węgla też już mam dosyć dużo, więc na spokojnie możemy sobie zrobić... Właśnie nie wiem, ile zrobić, yy, zrobić tych pochodni. Zrobię sobie dwa staki, powinno wystarczyć. Dobra. Pochodnie strasznie szybko idą, to jest akurat prawda, no ale trzeba oświetlać, co nie? Yy, dobra. Tu cyk. Właśnie jeszcze z ciekawości.
Yy, dobra, weźmy sobie jedną pochodnię w rękę. Czy ja tutaj wszystko pozbierałem? Szkło przepalałem, widzę. Dobra. Szkło mam przepalone, więc szkło sobie na razie odłożę. Nie jest mi na razie potrzebne. Jedno, jeden stack mi spokojnie wystarczy. Dobra, no to mamy drewno, mm, więc jeszcze przydałby mi się crafting. Kurwa. Nie to zrobiłem. Yy... O, właśnie. A dobra, skrzynka też się przyda. Ale i tak tego drewna mam za mało. A tamtego drewna prawdopodobnie nie będzie. Mam dużo schodów. O, tu jeszcze jest brzuski. Tu miałem crafting. A dobra. Idziemy do Atum. Idziemy do Atum. Ja wam zaraz pokażę, jak to w Atum wygląda. Wygląda to w taki sposób właśnie, że zrobiłem sobie coś takiego, ale to o wszystko i tą ścianę, to wszystko chciałbym sobie obudować płotkami. Byłoby chyba to ładnie. Bo tu na razie sobie zrobiłem tak, żeby mi moby nie wchodziły, nie? I naprawdę chyba wygląda to spoko. Tu mamy wyjście na dwór. Yy, tu widziałem moba. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Tu mamy drzewo, tu mamy taką oazę, to jest fajne. Idziemy sobie tamtych zabijemy. Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Nie dzwońcie, bo ja nagrywam. Fajne, fajna, to jest taka zarąbista ekspiarka. To jest coś pięknego. Tu sobie chodzicie i sobie ekspicie, nie? To jest, to jest piękne. I właśnie. Tutaj zrobimy sobie... Yy, to jest z piasku. Mi się daje, że coś takiego i tu będzie takie wejście. To też sobie zbiję. I teraz tak, yy, mój pomysł jest taki, że najpierw bym sobie zrobił przód i od razu bym sobie tutaj oświetlił, bo jest dość ciemno. I tak o, skopałbym to. Ogólnie to bym objechał wszystko szkłem. I to byłoby zarąbiście, to by zarąbiście wyglądało. Dachu bym, dach chyba bym taki zostawił. Tylko ten bok chciałbym sobie po prostu tutaj zbić na razie. I właśnie to też musiałbym się, znaczy tego musiałbym się pozbyć. Zaraz sobie zrobimy prowizorycznie, jakby to wyglądało. Tutaj tak samo. Tu sobie to tak zbiję. I jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. Yy, szkłem. A mianowicie chodzi mi o coś takiego, że... Tu, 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 tu. Właśnie, to bym chciał.
I patrzcie, robimy coś takiego. O, ciach, ciach. O. I tak bym chciał z każdej strony. Tu będę musiał to bardziej obudować. Słuchajcie, to będzie równo z tym? Tak, dobra. O, coś takiego właśnie. Kurde, ja nie chciałem się tepnąć. Fuck. Wróć. Patrzcie, no co za gówno. O, dobra. Nie chciałem się tepnąć. Dobra, może przejdźmy sobie z tej strony.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Yy.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
O, dobra, udało się. Myślałem, że spadnę. Tu. Kurde. Spadłem, ale dobra, to już mniejsza.
Nightmares creep while you and me repeat.
Tu się podsadzimy.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Na ile to? To jest dotąd, tak? Czyli to muszę zabudować.
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Dobra, muszę poszukać. Czy ja to jeszcze tego, czy to gówno jeszcze mam? Mam chyba dwa. Wypierdzielać. A może być z piasku. Dobra, muszę chyba to tak zostawić na razie. Też tu sobie pozbieram. Nie, dobra, teraz chyba jest git. Tak jak chciałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczmy. I teraz to zrobić to w taki sposób. Yy, to też musimy zniszczyć. Równo z tym. No kurde, znowu mnie tepło. A ja nie chciałem. Dobra, pójdziemy kawałek i wrócimy. Aha, muszę iść dalej, dobra. Ale mnie tepa. Dobra. No tepa mnie, a ja nie chcę, żeby mnie tepało.
O właśnie, tu robimy tak. O. Do góry, dobra, cyk. Będzie to ładnie wyglądać, tak mi się przynajmniej wydaje. O, zobaczmy teraz, jak to wygląda. Nie no, cudnie. I to połączyć później z płotkami, to będzie pięknie wyglądało. Nie no, cudnie. Turu, tururum, turu, tu, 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 tururum. Musimy tutaj dojechać. Dobra. Teraz tak. Ym, tu sobie zrobimy crafting i, i damy sobie skrzyneczkę. Ciach i ciach. Super. Yy, dobra. To teraz musimy zrobić płotki, ale ja z płotków, yy, płotki musiałbym zrobić w sposób... Potrzebuję patyki też, kurczę. Dobra, muszę się wrócić. Ale przydałoby się to oświetlić. Dobra, musimy wrócić. Yy, muszę iść po patyki. To jest właśnie fajne, że ja sobie z tego, z Twilight Forest wrócę normalnie, nie? Bez żadnego problemu, a, a, a tu muszę iść, kurde. I to jest najbardziej wkurzające. Dobra, mamy tutaj tyle patyków, ale to jest za mało. Mamy drewna za mało. To mi się nie podoba właśnie. Mamy naprawdę za mało drewna. Dobra. Nie wiem, skąd drewno wziąć. To jest... Zróbmy sobie yy, dębowe na razie. Dobra, prze-, przerobione. I to było tak, to było chyba tak. Nie tak. Coś spierdoliłem. A, dobra. To jeszcze raz. Pomieszam sobie wszystko.
Dobra. Na początku chyba zacznę sobie z tymi. I zobaczę, jak to będzie wyglądało. O, coś takiego. Samo tu. Słuchajcie, bo to jest tak, to jest tu, później tu idzie. Yy. I to by szło tu. Później do góry, do góry, do góry. I cyk. Cyk, cyk, o. Ej, fajnie by to wyglądało, jakby to się całe zrobiło. Trzeba to wszystko skopać teraz. Naprawdę jest dużo roboty. Ja bym sobie to nawet objechał piaskiem. Dobra. Super. Z tej strony bym chciał to zrobić w podobny sposób. Strasznie dużo budowania będzie. Dach bym sobie taki zostawił. Bo dach właśnie, akurat dach mi się strasznie podoba. O. Czekajcie, bo mi brakło. A mam jeszcze? Mam brzozowe. Mam mało patyków. Hmm. Dobra, starczy tyle. Bo robimy więcej płotków. Szczerze tak nie właśnie mogę robić. Bo to są inne, nie? Nie, te same, dobra. Kurwa, dzwonią teraz wszyscy do mnie. Nie dzwonić, bo nagrywam.
Kurde. Ej, ale fajnie to będzie wyglądać. To jest takie... Pasuje to pod to, nie? To jest z której ja to robiłem. To było... Mm. Yy. O. No i pięknie. I tutaj tak samo. Bo na razie sobie oświetlę podłogę. Bo muszę to zniszczyć wszystko. Yy, ciach, ciach. Zniszczę i to ładnie obuduję, to będzie pięknie wyglądać. Dobra. Obuduję to w ten sposób. Dobra, i tutaj tak o teraz musimy, tu też postawię. Dobra. Mm. Dobra, musimy to teraz wyczyścić. Dobra. Będzie to ładnie wyglądać, to mi się przynajmniej wydaje. Jak to bije, bije całe płotkami, to będzie pięknie wyglądać. Ale tu będzie zbierania. Nie, mi się to podoba, fajnie to będzie wyglądać. No zaraz mi się łopata skończy. A to zawsze łopatę można zrobić. Czy ja to chyba bym chciał bardziej naprawić niż zrobić. A to akurat jest jak najbardziej do zrobienia. Dobra. No to robimy. Jezu, ja się wystraszyłem. Kurwa, to tu jest. O ty kurwo.
Co za lump. Ale się wystraszyłem. Jakiego schiza miałem. Masakra. Aż mi się deski skończyły. Znaczy deski, płotki. Jezu. Tak ja chcę, żebym zszedł chyba na... Co to jest? A... Nie chcę brzozowych. Chcę zwykły płot.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said.
Ja to pójdę zarąbać, bo...
Took the long road, thought I'd be better on my own.
Kurwa mnie to.
Sometimes what's right is wrong instead.
Chodź tu. Kurwa.
'Cause I was too young and I didn't understand that.
Dobra. Dobra, patrz, zabiłem to. Haha. Aż expo spadał. Ale zadyma jest, Boże.
Hindsight is fleeting when your heart's bleeding.
Bardzo daleko to zrobiłem.
See is red till you discover it is within each other to forgive and make amends.
Dobra, chyba jest git.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I
No i brakło znowu.
was too young and I didn't
Którą mam minutę odcinka? dwudziestą piątą. No to spokojnie. Eee...
And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait.
Kurde, nie mam już tych. Mam, szes-, mam osiemnaście. Tą górę to ja bym zrobił tym gównem.
Dobra, tam to zobaczymy. Lepiej to wygląda. Takie wejście ładne. To jeszcze tą stronę trzeba się teraz zająć. Nie skończymy tego dzisiaj, ale zrobimy ile, ile się da. Nie wiem, czy ja to dzisiaj skończę. Chciałbym, ale nie, nie, nie zrobię tego w pięć minut. A kolejna Mantikora do mnie idzie. Dobra, zajebie to, nie boję się tego. Chodź tu! Ty kurwa. Pak spieprza. O, ale ten łuk jest niezły. Tylko mam jedną strzałę. Jezu, jaki ten łuk jest kozacki, nie? Te pewnie są lepsze. Ale i tak dla mnie to to jest wow. Dobra. Skopmy jeszcze to. O, idą skurczybyki. Kto was tu zapraszał? Patrzcie, jaki tutaj exp leci, nie? To jest po prostu miodzio. Dobra. Musimy teraz zrobić tą stronę. Brakło. Będę musiał pozbierać składników, bo no nie zrobię, bo już nie mam, a nie będę zrobił innych, bo brzydko by to wyglądało. Chociaż to mógłbym czymś ładnie oprawić, a nawet chyba wiem, co bym chciał z tym zrobić. Mógłbym później... Właśnie nie chcę coś takiego.
Nie tak. Ładnie to by wyglądało, nie? Takie wzmocnienia po dwóch stronach. Nie no, kozak. Tylko tą stronę trzeba skończyć i będzie to wyglądało naprawdę ładnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, więc co, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić pozytywny komentarz na dole, wbić na mojego Instagrama, Facebooka, czy tam fanpage'a, na mojego Snapa, który też jest chyba w opisie, jak nie to dodam, jak nie dodam, to zapomnę, ale macie oczywiście, pewnie wszystko wiecie. Więc co, ja lecę, trzymamy się, trzymajcie się cieplutko i zapraszam na kolejny odcinek z Minecraft, który pojawi się już prawdopodobnie niedługo, więc do zobaczenia, na razie i pa pa!